Dzień dobry, Magdalena Łozowicka, portal Komercja dwadzieścia cztery kropka p l. Moim rozmówcą jest dzisiaj pan Kazimierz Kirejczyk, przewodniczący strategii panelu doradczego J L L. Witam serdecznie. Panie Kazimierzu, czy mógłby pan powiedzieć, skąd ten deweloperski boom, czyli jakie czynniki wspierały rynek w latach dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego?
W tych latach mieliśmy rzeczywiście splot bardzo korzystnych czynników. Niskie, a w pewnym momencie nawet ujemne realne stopy procentowe, które napędzały nam popyt i kredytowy, i popyt ze strony ludzi inwestujących na wynajem. Do tego program M D M wspierający ludzi mających problemy z wkładem własnym i generalnie bardzo pozytywna sytuacja po stronie podażowej, która dzięki w miarę stabilnym albo sta-, przewidywalnym wzroście kosztów pozwalała na dostarczenie podaży o umiarkowanych cenach dostosowa-, na poziomie dostosowanym do rosnącego popytu.
Mhm. Dziękuję serdecznie. Dzień dobry.